Proszę Państwa, zaburzenia zachowań seksualnych obejmują szerokie spektrum problemów, które dotyczą sfery seksualnej. Objawy ich mogą być bardzo różnorodne. Mogą obejmować trudności w sferze popędu seksualnego, preferencji seksualnych, tożsamości płciowej, ale także zachowań seksualnych. Rodzaje zaburzeń zachowań seksualnych możemy podzielić tak ogólnie na obejmujące sytuacje, w których podniecenie seksualne jest związane z nietypowymi bodźcami lub zachowaniami, na przykład ekshibicjonizm, sadomasochizm i podobne zaburzenia. Dysfunkcje seksualne dotyczą często trudności takich jak zaburzenia erekcji, zaburzenia orgazmu, czy też nadmierny popęd seksualny. Warto tutaj również wspomnieć o bardzo częstej obecnie, bardzo częstym problemie, jakim jest uzależnienie młodych mężczyzn od pornografii. Zaburzenia tożsamości płciowej obejmują niezgodność między płcią biologiczną a tożsamością danej osoby. Oczywiście bardzo duży tutaj jest też wpływ. Kompulsywne zachowania seksualne charakteryzują się powtarzającymi się, niekontrolowanymi w zasadzie impulsami seksualnymi pomimo negatywnych konsekwencji. Seksoholizm, tak, nadmierny popęd seksualny również może prowadzić do uzależnienia, negatywnych konsekwencji w życiu takim codziennym. Objawy problematycznych zachowań seksualnych, takie jak kompulsywne poszukiwanie kontaktów seksualnych, często z przypadkowymi partnerami. Utrata kontroli nad zachowaniami seksualnymi, również istotny problem. Negatywne konsekwencje w życiu osobistym, zawodowym i społecznym. Tak, to wszystko niewątpliwie może być z tym powiązane. Poczucie wstydu, jakiejś winy, prawda, cierpienia z powodu również zachowań seksualnych. No i problemy w relacjach także interpersonalnych. To wszystko, proszę Państwa, wymaga bardzo starannej, odpowiedniej diagnozy. Ja myślę, że tutaj moja rola przede wszystkim jest związana z wykluczeniem problemów natury medycznej, związanej z dysfunkcjami organizmu. Natomiast psychoterapia, typowa psychoterapia, myślę, że jest bardziej jednak domeną obecnie psychologów. Ale ta diagnostyka u mnie w gabinecie uważam, że zawsze powinna być też najpierw starannie wykonana. Do czego Państwa zachęcam i serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę.